Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Spider-Man dwa. Lecimy zaledwie siedem procent gry, więc sam początek.
Pete czeka. Lepiej polecę do tratwy.
Okej. Okay. Zobaczmy, czy możemy na przykład skorzystać z szybkiej podróży? Nie, jeszcze nie. No dobra, dolecimy normalnie w takim bądź razie do tej tratwy. Na razie aktywności zostawimy. Skupimy się na zadaniu głównym. A i cały czas zapominam o tych
Hej ludzie, tu Danika. Słuchacie Danicastu, czyli tak jest, najszybciej zyskującego popularność podcastu w Nowym Jorku.
skrzydłach.
Nie chcę ci napędzać stracha, Johna, ale przejmą ciebie pałeczkę. I parę słów dla nowych słuchaczy. Czołem! Danicast to prawdziwe spojrzenie na prawdziwe wiadomości o prawdziwych ludziach.
No i dobra, jesteśmy. Prawie, prawie.
Hej, stary. Dobrze cię widzieć.
Widzę, że w samą porę.
Czyżby jakiś boss?
Ruszaj się, Gargan!
Na pewno jakiś boss. <laughs>
Kolejny gotów.
Kolejny?
Myślałem, że niańczymy dziś tylko Skorpiona.
A to kto to?
Martin Lee.
Aha, <laughs> od razu się dowiedzieliśmy.
Miles?
Miles chyba za nim nie przepada.
Miles.
<laughs> Się zdenerwował, nie ma co tu gadać.
Spoko. Przeżyję.
Co to takiego?
Za wcześnie na fajerwerki. Lecimy.
Ale to tak fajerwerki wyglądają jakoś dziwnie.
Czerwony, żółty. Jeśli to...
Niech ktoś pilnuje więźniów! Biorę lewą.
Brońcie statku!
Wszyscy za mnie!
No dobra, nareszcie akcja. Lecimy. Drony, okej.
Trzeba było zrobić roz...
Twój łeb będzie świetnym trofeum.
No dobra, musimy teraz nauczyć się odbijania.
Ostry jak przy... Chyba jesteście tu nowi. Cześć, jestem Spider-Man. Może nie wiecie, ale to są źli ludzie. Powinni raczej siedzieć w pace.
Nie wtrącaj się! To nie jest twoja sprawa!
Tutaj muszę się dostać
No dobra, to daruję sobie powitania.
i drona wrzucić i wykończyć tych strzelających.
Kim oni są do cholery? Liczyłem, że wy wiecie.
Odsłonimy się! Nie mogą wejść na statek!
Dobra!
Załatwić ochronę!
Ale jest ostro tutaj. No i to mi się właśnie, kurde, podoba.
I wyważyć drzwi!
Bum.
Próbują się wedrzeć na statek!
I bum.
Są Skorpiona i Li!
I w powietrzu wykończenie.
Powstrzymajmy ich!
A co, jazda z nimi na ostro.
Czego w ogóle od nich chcecie? Przecież macie już od groma ludzi!
I niech leci jeszcze. A co? Dobra, gdzie teraz następni? Gdzie są następni? No nie odpuszczają, no widzę, widzę.
To czysty obłęd! Pająki właściwie nie są robakami! Ale chyba trochę odbiegłem od tematu.
Cisnąć ich! Nad nami!
Znowu jest kilku, okej.
Pająka! Żadny krzyk! Nie dopuścić ich do więźniów!
Wykończenie. Wow, aż mnie ręka rozbolała. Niezła rzeźnia.
A ty co, młody walcer?
Nie!
Kombinowanie, cały czas kombinowanie i różnymi tymi opcjami, jakie daje gra, to jest właśnie świetne. A mamy naprawdę dużo możliwości, a dopiero początek, zaraz będziemy sobie wykupywać jeszcze lepsze.
Nie przejmujcie się pająkami.
No, trzeba przyznać, że tutaj są naprawdę niezłe szczepy.
Oni próbują dorwać Skorpiona. Nie można ich wpuścić pod pokład.
Cel namierzony!
Okej.
Flankuję go! Poszła salwa!
Jest. Spadaj.
Trzymajcie się ziemi!
Spidermanie, jestem z tobą!
Niezłe wejście! Widzisz ich? Mają sporo kasy i sprzętu.
Ale naparzanka, naprawdę jaka trudna w ogóle.
Najwyraźniej za wszelką cenę chcą dorwać Skorpiona albo Lee, albo obu. Jeśli oni wyjdą na wolność...
Skup się, Spidermanie!
Twoje przybycie jest niespodziewane, ale nic nie znaczy.
O, rany, co wyście za jedni? Skąd się urwaliście?
Trzeba przyznać, że wiedzą, czego chcą!
Okej, spadł.
Ale walczymy razem! Ognia!
Że ile?
Spidermanie, jak tam?
Kojarzysz takiego potwora, któremu odrastają głowy? No właśnie!
Zaraz ich załatwimy!
Pomóc ci?
Mam tego małego.
Dawaj.
Małego? Lepiej, żebyś mówiła o tamtym Spidermanie, bo jestem od niego o centymetr wyższy. Co najmniej.
Nie ukryjesz się!
Dlaczego nic nie wiedzieliśmy o przenosinach Lee?
Mniejsza z tym! Na razie postarajmy się załatwić tych gości, kimkolwiek są!
Nie no, ostra naparzanka. Podoba mi się. Podoba mi się to. Jest dobrze.
Unikasz go!
Jest naprawdę dobrze. Okej, padło. Jeszcze.
Rany. O, co teraz?
I co? Więcej przeciwników? A, tego uwolnią. No tak.
Musimy uwolnić statek.
No nie wiem, nie wiem, czy im to się uda.
Mayday, mayday!
Ludzie wewnątrz utoną!
Próbuję wyciągnąć to żelastwo! Król Artur raczej aż tak się nie męczył!
Załatam to!
Jest tu więcej ludzi!
Ja się nimi zajmę!
A oni następną wbijają. Strzałę czy harpun, nie wiem.
Spidermanie, lepiej stamtąd wyłaź!
Najpierw wyciągnę stąd ludzi!
Spidermanie!
Uratuj ocalałych, okej.
Wszystko gra?
Próbuję uciec i przy okazji uratować cywilów. Nie jest za dobrze. Co tam się stało? Strażnicy są cali? Halo? Zero sygnału. Muszę się sprężać.
Co jest? Okej, w ten sposób.
Ło! Robi się tam coraz gorzej. Jest to kto? Skorpion się wydostał i mnie tu zamknął!
No i co? A, możemy otworzyć, okej.
Wyciągnę cię! Dalej.
No, coś słabo chyba.
Spokojnie! Zaraz coś wymyślę! Źródło zasilania. Brzmi obiecująco.
Okej, no to lecimy, sprawdźmy.
Namierzył Skorpiona. Te typy nie wiedzą, kogo chcą uwolnić. Jestem! Spokojnie! No, awaryjne zasilanie. Bądź tu.
To to?
Ekstra! Woda się podnosi. Nie wrócę tą samą drogą. Prąd elektryczny jest tu silny. Nawet ja to czuję.
No dobra, ale to tędy wrócimy w takim bądź razie.
Muszę ochronić strażnika. Taka ilość elektryczności usmaży go żywcem. Musisz trzymać się z dala od wody, dobra?
Dopiero teraz, ale się udało. A, tutaj mamy niespodziankę jeszcze. No proszę bardzo, od razu.
Wielkie dzięki, młody.
Skorpion.
Ale ja cię ocaliłem!
<laughs> Doprawdy.
Niemożliwe. Nie! Tato! To nie jest prawdziwe.
Znaleźliśmy Skorpiona.
Bohaterem. Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
Odpuszczać. Odpuszczać.
Miles.
Mama? Chwila. To niebezpieczne. Bezpieczne. Co?
Bez Milesa jest tak spokojnie. Odkąd jesteś Spidermanem, nie muszę się martwić.
<laughs> Dziwne to jest.
Nikt z nas nie musi ginąć.
Nie pozwolę, by coś ci się stało.
Ale musimy poczekać, czy tam? A nie, możemy już.
Czas ucieka, micho.
Mama? Mama?
Muszę się stąd wydostać. Muszę ich znaleźć.
O, ten jest. A on go nie lubi.
Nie w ten sposób. Co jest?
Aha, i oni uwolnią.
Czysto!
Mamy go.
Nie! Nie, Lee! Lee!
Nie uciekniesz!
A my mamy walkę, no dobra. Nowa moc! O kurde!
Co jest grane? Moja moc jadu.
Nie no.
Nie kontroluję jej.
Uwaga na jego kopniaki!
Spidermanie! Mają Lee!
Skorpiona też! Właśnie ich ścigam! Miles!
Dobra, tych to szybciutko myślę, że rozwalimy.
Myślisz, że poradzisz sobie z Lee? Mogę jeszcze zawrócić!
Nie! Dam radę! Spoko!
Na pewno?
Nie pozwolę mu się zbliżyć do rodziny!
Chodźcie tutaj.
Nie po tym, co zrobił tacie! Muszę ich ochronić! Potrzebują mnie!
Twojej rodzinie nic się już nie stanie. Nic! Dasz sobie radę. Niedługo wrócę.
Dam radę.
Bum. Fajne są te łańcuchy. Nie, dobić go trzeba jeszcze. A nie, już nie żyje. Wszyscy? Tak szybko? No okej, ale gdzie my mamy teraz? A, jeszcze jeden jest.
Wracaj na
No i się udało mu. <laughs> Nieźle. Okej, czyli kolejna szczepa nas czeka pewnie. A nie, uciekli. A nie, jesteśmy jednak.
On zostaje tutaj.
No dobra.
Załatwić pająka i schwytać Li. Nie pozwolę go zabrać! Jeszcze zobaczymy!
To, co lubię, to prowadzić walki w powietrzu. I bum!
Nie wiem, kim jesteście, ale zadarliście ze złym miastem!
Nie uciekniesz!
A wy macie mnie za naiwniaka!
Jazda z nimi. Tamten niech leci.
Uwaga nad nami! Drzyjcie się przez to!
Okej, ten z wyrzutnią.
Jest w górze!
Bum.
To już chyba wszyscy.
No nie, jeszcze więcej dronów.
Spidermanie! Nie jest tu najlepiej. East River stoi w ogniu!
To... Wow, okej, już tam lecę. Ach, Skorpion musi poczekać.
No dawaj! Dawaj! Nie chcę ruszyć! Pomogę wam!
Ale to jest fajnie zrobione. Nie, no ta gierka jest naprawdę przyjemna. Cały czas coś się dzieje. Ostra akcja.
A tam kradną tego.
Nie ma opcji! Nie pozwolę wam zabrać Li!
Nie, no świetnie to jest zrobione.
Uciekajcie! Zatrzymam ją! Jestem z wami! Bez obaw!
No i kolejni.
Spadajcie! Muszę zatrzymać tę śrubę!
Otwieram ogień!
Nie zakleję tej śruby, dopóki się nie odczepią! Mamy go! Ile razy mam wam jeszcze powtarzać? Li zostaje ze mną!
Dobra, jedziemy z nimi.
Nie dawać mu przewagi!
To, to musimy wyrzucić. Bum. I co, i teraz z Lee będziemy walczyć? Nie, Lee uciekł. A nie, wychodzi dopiero. W ostatniej chwili, ale uratował.
Pozwoliłbyś mi zginąć.
Nie masz pojęcia, co mi odebrałeś.
Spidermanie, zostaw go! Spidermanie, pomóż mi!
Gdzie jest Spider-Man właśnie? I puścił. No tak, ludzi lepiej ratować. A tamtego jeszcze dorwiemy swoją drogą.
Przynajmniej ratownicy są już na miejscu. Policja wciąż ich szuka, ale na razie bez skutku. A jak u ciebie?
Same szczątki! Co to za banda?
Kimkolwiek są, mają niezły sprzęt.
A do tego wszystkiego mają Li i Skorpiona.
Hej, cokolwiek planują, dorwiemy ich. Zobaczysz.
Ta. Nie. Pete. Kiedy zobaczyłem Li na tym statku, moje moce, one...
Myślisz, że wasze energie się połączyły?
Nie wiem, stary. Ale są niestabilne.
Wiesz, skądkolwiek się wzięły, uratowały nam wszystkim skórę. Hej, wsadzimy Li do więzienia. Słowo. Nie olewaj mnie.
Ja tu przeżywam, wiesz?
Nie daj się prosić. No już.
<laughs>
Nie wyrabiam z tobą.
Trzymaj się, Miles.
Zdolności mamy otworzyć. Mamy nowe zdolności. Łańcuch błyskawic. Witaj w menu zdolności. Możesz tu zmienić zdolności, z których korzystasz. No i dobra, i misja została ukończona, dlatego ja również sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału.
Cześć, Miles.
Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!
Nasłuchałem się twojej skrzynki głosowej. Mam coś dla ciebie.